Za dobrze się bawią. Irytuje mnie to.
Zaczęło padać. To śmieci!
Tak już lepiej. A może karaluchy? To będzie... Wow! Pomalować ci paznokcie? Gdzie poszłaś?
Co jest grane?
Mogło być gorzej. Huh? A wy co, śpicie przy pracy? Co się? Ach, ta Wednesday. O nie! Ups. Co tu się stało? Kompletny bałagan. Nic mi nie jest. To gdzie jesteśmy? Ojej! Ło! Czerwone, zielone. Chyba musimy zagrać. Niech będzie. Chodź, Wednesday. Koniec rundy. Stój! Nie wykryto ruchów. Uff. Mam tego dość.
Potrzebuję pomocy? Tak jest.
Wiesz, co robić. Koniec rundy. Skanuję.
Wow, chodzisz na takich obcasach? Troszkę je skrócę, okej?
Dobra robota. Nie! Wykryto ruchy. Daj mi drugą szansę. Zostałam tylko ja. Taniec zwycięstwa. Wykryto ruchy. To nie był koniec? Runda nieudana. Wow!
Trzymajcie!
Po co? To się robi coraz dziwniejsze.
Następna gra to przeciąganie liny.
Ach, rozumiem.
3, 2, 1. Start!
Nie masz szans. Jestem silniejsza. Puszczaj! Sama puszczaj! Poddaj się! Mam tego dosyć. Rączka?
Do usług. Ciągniemy.
Ken potrzebuje pomocy.
Cześć, Barbie. Z przyjemnością.
Ciągnij! Ken pakuje na siłowni, czy co?
Barbie, to dla ciebie.
Ło!
Masz takie piękne oczy.
Jakiś ty miły. Hej, to mój chłopak.
Ups.
Wolisz ją ode mnie? <laughs> Nie dramatyzuj. Ty jesteś wiedźmą.
Czas na trzecią grę.
Ken jest mój. Tak sobie powtarzaj.
Przestańcie! Macie przed sobą zadanie.
Co tym razem?
Po prostu przejść na drugą stronę.
Okej, to proste. Kto pierwszy? Ty. Nie! Ty. Nie ma mowy. Papier, kamień, nożyce.
Ha, wygrałam. Zaczynaj. Rączka?
Mam iść na zwiat. Entliczek, pętliczek. Aaaa!
O nie, był bardzo dzielny. Twoja kolej. Okej. Potrzebuję wsparcia. Cześć, Ken.
Cześć, Barbie.
Pomożesz mi?
Jasne. To banalne. Który dalej? Obojętne. Rządzę! Woo!
Tylko nie Ken. Zapalimy świeczkę. Twoja kolej. Przygotuj się na przegraną. Uff. Ło, zostałam tylko ja. Powolutku. Krok za krokiem, lewo czy prawo. Aha. Prawie u celu. A! Gdzie jesteśmy? Patrz. Krzesła? Ha. Kto tam?
Następna gra. Wywijajcie, podrygujcie i pląsajcie. Taniec!
Serio? Na to wygląda. Ta runda należy do mnie. Nie bądź taka pewna.
Yeah! Hm? Już się zmęczyły? Hej, wstawajcie!
Co?
Macie tańczyć wokół krzeseł. Co za ciołki. Dobra, dajemy czadu. Pokażcie, na co was stać.
Nie masz szans, Barbie. Jeszcze zobaczymy. Jestem bardzo gibka.
Dobra, stać. Siadajcie. Ojej.
Odpadasz, frajerze. Uff.
Druga runda. Tańczcie. Jeszcze czego?
Kiedy to się skończy? Hej, DJ, zmień piosenkę.
Żartujecie? Stop.
Z drogi. Wygrałam. Haha. Ach, słodka wolność. Tęsknię za światem. Co? Och, dobra. Uwolnij nas.
Uwolnić cię? Tak, moja pani. Mam tu idealne narzędzie. Nie to?
Uważaj!
Gdzieś tu było.
Żelazko?
Nie.
Przestań rzucać! Za jakie grzechy?
Wreszcie. Dla ciebie.
Pluszowy miś zaraz zwymiotuje. Wszystko to na próżno? Ja się tym zajmę. Hej, przystojniaku, może zabierzesz mnie na miasto, co? Dostaniesz nagrodę. Mua, mua, mua.
Nie powinienem, ale nie mogę ci się oprzeć.
Grzeczny chłopiec.
I po co komu hipnoza? Oj tam.
Mam dla ciebie prezent.
Co u licha? Po co mi to? Spadaj. Och, kwiaty. Myślałam, że je lubisz. Za dużo ich dostaję? Ale masz problem. Chwileczkę. Zostawił nam klucz. Och, kolejny prezent. Zaraz, co? Nie! Czas na małą przekąskę. O nie, złamało się. Pójdziesz z nami? Zagrajmy w grę. Nie, ja tu rządzę.
Ponurych urodzin, mała.
O, najnowszy smartfon. Nie potrzebuję tego zabytku. Że jak? Prank? A stary już wyrzuciłam. Ale jestem głupia.
Znajdź sobie pracę.
Pracę? Chyba żartujesz.
Proszę, dzisiejsza gazeta.
Oferta pracy? Zobaczmy. Stylistka paznokci. Coś dla mnie.
Siemka!
Siadaj.
Chcę manikir.
Ugh, zbyt kolorowe.
Ups.
Co? Co ci jest? Hm? O rany, wilkołak? Pilniczek to za mało. Potrzebuję czegoś większego.
Fajnie, łaskocze, ale nie działa.
Nic z tego. Spróbujmy siekierą.
Jasne, wyżyj się.
Mega nożyce?
Tylko uważaj na sierść.
Dobra, a co do koloru? Oczywiście wybieramy czarny. Precz z różowym. No i gotowe.
Wygląda świetnie.
A zapłata?
Zasłużyłaś na coś ekstra.
Dzięki, a teraz goń się.
O, chyba ich znam. Mogę się dołączyć? Jupi!
Kiepski ten napiwek. Muszę poszukać nowej pracy. Zobaczmy.
Ups.
Uważaj!
Sorki.
Czeka mnie kariera fryzjera. Wow! Pilnie potrzebujesz strzyżenia.
Oto tu jestem.
Do dzieła.
Hej, za mocno.
Nie marudź.
Auć. Chcę inną fryzurę.
Co za histeryk. Chcesz coś innego? Jak sobie życzysz.
Pospiesz się. Coś ty zrobiła. Nie podoba mi się.
Nie musisz wrzeszczeć. Chyba coś przeoczyłam. Gotowe.
Nie!
Dość tego. Zrobię ci niezapomnianą fryzurę.
Co ona kombinuje? Nie.
Jeszcze tylko ostatnie szlify.
Nareszcie.
Gotowe.
To rozumiem, masz. Wielkie dzięki. Do widzenia.
Och, jeden klient, a taka męczarnia. Jestem wykończona. Ale jeszcze nie mogę odpocząć.
Jak idzie szukanie pracy?
Tak sobie.
Może masażyk? Czas wstawać. Hej!
Co, gdzie, jak?
Kawa postawi cię na nogi.
I znów do roboty. Na czym skończyłam?
Ładny plecaczek.
Łapać złodzieja! Tak, tak. Zaraz go dorwę.
W twoich snach. Trenowałem w Japonii. Dawaj!
Nie rozśmieszaj mnie. Ha! Ups, za wolno.
Tylko na to cię stać?
Wow!
Rączka do usług. Co to?
Niezły miecz. I więcej się tu nie pokazuj, jasne? Oto twoje rzeczy. To za kłopot. Dziękuję. $1? Więcej zapłaciłam za bilet. Dobra, muszę się sprężyć. Wróżka zębuszka? O nie, brzmi obrzydliwie. Co u licha? He? Co to za gnom?
Przyszłaś po mojego zęba?
Najwyraźniej. Fuj, Teraz już ci nie wypadną. Uśmiechnij się. Szeroko. Podoba się?
Nie!
Najpierw zapłać za usługę.
Serio? Mam tylko tyle.
Właśnie tyle się należy. No to do roboty. Bum, bum, shazam.
Skończyłaś już?
Chyba tak. Pokaż ząbki.
Zadziałało!
Papa. Uff. Będzie na nowy telefon. Co? Ktoś mnie okradł?
Właśnie wróciłam.
A ja właśnie wychodzę, Darka.
Chwileczkę. Nie było mnie cały dzień. Rączka pilnował skarbonki. Więc kto mógł? To dziwne, że dał mi masaż. Nie ma innej opcji. Ta mała paskuda okradł mnie.
A, to jest życie.
I wtedy po prostu odjechałem.
Spójrzcie na niego!
<laughs> Siemka!
Pająk! Pomocy!
Co my tu mamy? To tylko zabawka. Mam cię na oku.
Idziemy.
Do zobaczenia.
Czekaj! Nie mogę oddychać! Za dużo! Auć! Masakra! Tak samo jak moja twarz. Czas na makeover. Najpierw czysta cera. Ciekawe, czy działa. Tak! Teraz makijaż. Potrzebuję zupełnie nowej palety. Te kolory w ogóle się nie nadają. Zwłaszcza różowy. Za to czarny zdecydowanie. Im ciemniej, tym lepiej. Nieźle mi idzie. Czuję się jak Wednesday. O nie, mój makijaż! Ale ze mnie niezdara. Wierci w nosie. A psi!
Co się dzieje?
Głupie alergie. Leje się ze mnie. Katastrofa. Pa, gluty. Wciąż mam tyle do zrobienia. Coś słodkiego na pocieszenie. Od razu mi lepiej. Chwilka. Przyda mi się to. Ma przecież ciemny odcień i pysznie smakuje. Czegoś brakuje. Już wiem! Brokat! Nigdy za wiele brokatu. Buziaki! Wow! Rewelacja! Chyba tata idzie.
Co słychać, córeczko? Robisz sałatkę? Nie rozumiem kobiet. Ale i tak cię kocham.
Poszedł sobie? Zapomniałam o włosach! Potrzebuję zapasów. Coś tam jest? Przekonajmy się! Farby! Do kitu! No trudno. Zaraz, a to co takiego? Fajne! Jakie puszyste! Zupełnie jak loki. Też takie chcę. W wyjątkowym kolorze. Urzekający fiolet. Czarowne. Jak magiczny wywar. Eliksir piękności. Udało się? Tak, widzę fiolet. Ale ta fryzura?
Tak lepiej. Ale super. Zaplotę jeszcze w warkocze. Urocze, co? Wiecie, czego brakuje? No pewnie, że brokatu. Błyszczący deszcz. O tak! Mój własny żel brokatowy. Oczywiście w fioletowym odcieniu. Mam nadzieję, że wystarczy. Nie ma co oszczędzać. Błyszczy się aż miło. Rety, moje zęby! Aaaa! Jedyna rzecz, która nie może być czarna. Zobaczmy. Tego szukałam. Zaraz będą bielutkie. Nałożyć pastę do zębów i czekamy. Czuć więcej niż mrowienie. Dobra, starczy. Są prawie oślepiające, ale to za mało. O nie, znowu tata. Niedobrze.
Nie uwierzysz, co piszą w gazecie.
Nie teraz, tato. Uwaga.
Życie!
Przepraszam, nic ci nie jest? Patrzcie na to.
I na moje wąsy. Czuję klimat. Czas na disco. Zatańcz ze mną.
Bez przesady, tato. Już to widzę.
Kto to? Czy to czarna szminka? Hej, podobasz mi się. Od szyi w górę. Te szmaty muszą zniknąć.
Moje ubrania? Co ja sobie myślałam? Głupi top! Beznadzieja! Do kosza! Potrzebuję czegoś zupełnie innego.
Nie udawaj, wiem, że to ty. Co? Wcale, że nie. Moja peruka! Ups. Oddawaj! To nie ja. A byłem taki pewien.
Hej! Kabaretki! Tego właśnie potrzebuję. Witajcie, seksowne nogi. Tyle, że dziura. Ach, da się naprawić. Wystarczy odrobina wyobraźni. Nikt się nie domyśli. Problem w tym, że byłam zbyt porządnicka. Tak lepiej. Teraz agrafki. Genialne! Kontrolowany nieład. Koszulka też jest za ładna. Nie na długo. Sekundka. Ciach, ciach. I gotowe. Ale to jeszcze za mało. Idziemy na całość. Nikt nie ma takiej koszulki. Pomysł nie głupi, ale zbyt wolno idzie. Potrzebny mi sam tusz. I już mamy barwnik.
Wow, hipnotyzujące! Wlewamy! I próba generalna. Szkoda czasu na mazaki. Tadam! Jedyna w swoim rodzaju. Przerwa na TikToka. Zobaczmy. Zapomniałam o butach. Co to za smród? Ochyda! Skarpety taty walą na dystans, ale to moja jedyna opcja. Pożyczę sobie, abym tego nie żałowała. Misja zakończona. Poświęcenie dla urody. Fuj! Skoro nie mam kozaczków, musiałam wymyślić zamiennik. Tak jest! Jeszcze tylko dziurki na obcasy. Mniej więcej o to chodziło. Cudowne! Lepsze niż kozaki. Już nawet nie czuć zapaszku.
Kochanie, wiesz coś o tym? Gdzie moje skarpetki?
Kupiłam ci nowe.
Cóż, dzięki.
Nie ma za co.
Nawet nie brzydkie. Pasują do wąsów.
Na razie. Moje paznokcie są takie nijakie. Już wiem! Odpowiedź jest w kubku. Wystarczy chwilka. Nie ma to jak mała czarna. Co to było? Głupie mokre paznokcie. Czemu mi się to przytrafia? Nigdy z nim nie pogadam. Chwileczkę. Czy on ma na szyi tatuaż? To ździebko permanentne. Nie ma mowy. Nie mogę. Ale jest inny sposób. Przyszło! Bez żadnych igieł. Wow, ale urocze! O tak, wow! I nie bolało ani trochę. Trochę się gryzą. Precz koraliki! Witajcie, łańcuszki! Wizerunek kompletny. Teraz nikt nie będzie ze mną zadzierał. Zwłaszcza jak zobaczą ten piercing. No dalej! Prawie. Ups, coś nie wyszło. Muszę to naprawić. A, wyglądam strasznie! Tak o wiele lepiej. I to by było na tyle. Koniec z sofciarą. Jestem twarda jak skała. Przynajmniej z wyglądu. Tata nie może mnie tak zobaczyć. Mam nadzieję, że śpi.
Do szkoły?
Tak, nie chcę się spóźnić.
Okej, miłego dnia. Chwileczkę. Czy to była czarna szminka? Interesujące.
Nie mogę się doczekać reakcji. Jak leci? Co to ma być?
A grafki nosisz?
Ale dziwne.
Spadamy.
Ale zmieniłam się dla ciebie.
Do basenu.
Żartujecie sobie? Skąd ja wytrzasnę syreni ogon?
Hurra!
O, jaki on fajny.
Co słychać?
Jedzie tu. Przygotuję się. Poprawię makijaż? Dobrze, wystarczy. Do dzieła.
To mi niepotrzebne.
Hej, uważaj! O! Ojej, on mnie ma za ofermę. Impreza? Muszę tam...
Proszę, wybierz wzór.
W stylu Barbie? Fajny.
O.
Zbyt różowy.
Przewróć kartkę.
Ciekawe. O! Wow!
Podoba ci się?
Zbyt mroczny.
Następny.
To żarty? Nie.
Pokaż to. Najbrzydsze paznokcie, jakie widziałem.
To niedopuszczalne! Nie!
Wampirzyca?
To mi się podoba. Nie wiedziałam, że długie paznokcie są niewygodne. One mi dokuczają. Zacznę od makijażu. O kurcze! O, co za ulga. Au, au, au! O rety! Nie chcę ich! Już! Dobrze, zrobię to sama. Ach, to za trudne.
Może tym?
Dobry pomysł.
Nie żartowałaś. Fajnie.
Super! Znów mogę używać rąk. Muszę się pospieszyć. Do imprezy zostało kilka godzin. A niech to, niedobrze. Przykryję to długimi rzęsami. To załatwi sprawę. Rób swoje, ja tu tylko sprzątam. Pomogę ci. Przepraszam. Babciu, co ty robisz? O rety! A, zabierz to! Ojej, co jest? To nowa moda? Nie, babciu, wyglądasz śmiesznie. Mogę się doczekać, aż go zobaczę. Przygotuję się. Przyda się odrobina blasku. A, psik! O nie, zepsuło się! Ale nie będę płakać nad paletą. Wykorzystam jej resztki. Zgadniesz, co to będzie? Błyszczyk do ust. Wymieszam to i wypróbuję. Widzisz, jak lśni? Coś pięknego. A. O nie, starłam swój błyszczyk. Poprawię usta. Nic nie ma? O kurcze. Nie ma już czasu. Babciu, zaraz wychodzę. Dobrze, miłej zabawy. O, elektryzują mi się włosy. Dziwne. Cóż.
Gryzka? Dziękuję, ale wezmę to. Proszę bardzo. Znam tę sztuczkę z internetu. Oby zadziałała. Wygląda nieźle. Już! Mam ładunek? Super! Co się stało? Ups, wybacz, babciu. Pójdę już. Hurra!
Impreza trwa na całego.
To on!
Cześć! Jak się masz?
Oj, co jest?
Auć, czekaj! Nie tak szybko. Masz problem? Co? Jesteś łysa?
Ocknij się!
O, to tylko sen.
Tak.